Witam teraz z gry Bloons T D sześć, jak się się drugiej do muzyki. Nagrywam to już trzeci raz, bo na początku były inne pomysły. Dobra, weźmy sobie Hitlera, ja go się tak nazw-, ja go tak nazwałem. E, pokażę wam jeszcze tego i tego. Jak najszybciej weźmy Hitlerka. I tyle. Weźmy sobie z zapisu. E, na początku jak to wyglądało z tym moim nagrywaniem? Nagrywanie wyglądało tak, że najpierw z kartą, tamtą adapterem i kartą dźwiękową, potem, e, wyglądało to w ten i w sumie jeszcze z Game Launcherem, potem dosta-, nagry-, nagrywałem bez karty dźwiękowej, tylko z podczepionym mikrofonem i z Game Launcherem. I teraz nagrywam to samym DuRecored. I potem po prostu dodam to w programie do montowania lub DuRecored muzyka i tyle. Dobra. Mm. Jakby dużo się zm-, pozmieniało, w s-, no, może nie jakoś super dużo, ale no jednak się pozmieniało w tym, yy, Bloons T D, prawda? sześć, bo tak to, no to jest jeszcze, e, ten zwykły, a w sumie to są gry z przeceny, zapomniałem to powiedzieć. E, bo czemu niby dzisiaj są gry z przeceny? Ano temu, niby miałem kiedy indziej plan nagrać gry, gry z przeceny, ale, e, że tak jakoś wypadło, że to Bloons T D sześć jest za darmo. Dobrze słyszeliście, darmo, bo kosztuje ogólnie dwadzieścia trzy lub dwadzieścia cztery złote. I co, no ogólnie trochę drogo, prawda? Więc dlatego jest za darmo i dlatego jest dzisiaj taki odcinek. Mm, najlepiej to dawać jeszcze te zombiaki, znaczy zombie balony, a to jeszcze trochę kosztuje. Dobra, weźmy sobie teraz tak. I powinno być fajnie. No. Właśnie o to mi chodziło z tą ścianą, co jest bardzo mocne. Mm, dobra, zaraz sobie ulepszymy jeszcze bardziej tego Hitlera, ale to w sumie to, to jest piąty poziom, a żeby miał te dwie rzeczy, no to trzeba troszeczkę. Dobra.
Dobra. Mm, damy sobie zaraz to ulepszenie na zombie. Chociaż czekaj, jak ja to powinienem zrobić teraz? Bo mam teraz laga troszeczkę.
Ej, nie no, bo naprawdę, dajcie mi tu go. Ja chcę go na w miarę wysokim poziomie. O, Hitlera. O, fuck. Ej, no bo ja go nie ulepszę inaczej. On ma dwa ruchy. Ja chcę się dowiedzieć, jaki on ma ten ruch, jeszcze jeden. No nie! Nie dowiedziałem się, jaki... No to trudno. Fuck, dobra, czyli nie mam pokazane, co on robi. No zarąbiście. Dobra, weźmy sobie tego łucznika. No.
No i dobra. Ten łucznik jest bardzo fajny. Weźmy sobie medium, bo... Dobra, dajesz. Stary musi dawać pięćdziesiąt tych, no to hajs w miarę szybko idzie, więc nie jest źle. Ale już bym się chciał napić. O matko. Dobra. Jeszcze z tym ogniem. No to dobrze. Dobra, level up. Matko, ile ciebie trzeba ulepszać. A, co za luj wymyślił. Nie, musi być na dziewiątym poziomie, żeby było wystarczająco, <laughs> naprawdę. Matko, kto to wymyślił? Tak lujowo. Naprawdę, to jest lujowo. O, matko. Po co to tak utrudniać życie? Naprawdę, to już jest specjalnie <laughs> utrudniane życie. O, matko. Ja mogę to ulepszyć, ale wolałbym chyba to. W sumie Feniks by był chyba bardziej tak lepszym wyborem.
Dobra, zaraz. Zaraz to się stanie. Wkroczysz na dziewiąty poziom. O matko. To za Louis to wymyślił. Naprawdę. To była menda. Mogę to powiedzieć. Weźcie już. Dajcie to. Dobra. No nie gadaj mi, że jeszcze nie masz... To dziesiątego masz już ten zdolno-, tą zdolność. Ja pitole, no nie gadaj mi, że od dziesiątego, a nie od dziewiątego. No ty chyba ze mnie jaja se robisz, naprawdę. Jaja se ze mnie robisz, że ja pitole. To było smutne. Cztery tysiące. O, maska. Ulepszmy tego. Ja już mam wyrąbane na ten wasz hajs. Szczerze mówiąc. A, bo ja mam tutaj tą zdolność. Kiedy wcisnę na niego. To ci ciekawie. Czekaj. Czy ja mam tak... A nie, bo on ma takiego typowo. Dobra, kumam. O, ale mi już się nie chce czekać. A, ja mam tu, ja mam tu na dole tą zdolność. Dobra. To dobrze. Weźcie. Ja, ja zaraz tu zbieram te osiem tysięcy. To będzie chwila. Moment. Uno por favor. Proszę. Dajcie już to. Mogę... W sumie... Ile się trzeba na tym namęczyć? Ja pitole. W sumie to ja po prostu zrobię przerwę. Ja przestanę nagrywać zaraz i po prostu zobaczymy się, kiedy ja będę miał tego ognistego i tamtą małpę. Ja wal, wreszcie ta druga zdolność. Ja pitole. Ile trzeba się namęczyć. Dobra, weźmy już od razu, pokażmy tego Feniksa, bo pewnie Matko, jak ten Feniks źle wygląda. Ja pitole. Dobra. Tak wygląda ten jego drugi atak. Czyli strzałki z powietrzem. Ja pitole, ile, tyle męczenia, byleby pokazać jeden ruch rąbany. Oh, dobra. No to zaraz się widzimy. Dobra, jak się namęczyłem, to mamy tą kolejną rzecz, czyli yy, ulepszenie do tamtego. Taki tu mamy. Więc spoko. Dobra, no to to jest takie zagrzenie, jak ten czarodziej ma. Prawda? I ma taką eksplozję. I to jest praktycznie wszystko, co on ma. Dosłownie, to, to jest wszystko. No nic więcej nie ma. No i znowu się zaraz widzimy. Dobra, już wreszcie mam to. Dobra, ten typek sadzi jakieś drzewa i nie wiem, co one robią. On ma taką umiejętność, że stawia kolce i jeszcze jakąś umiejętność. O, to tutaj można zobaczyć te kolce, prawda? I teraz jeszcze jakieś drzewa. Aha, taki mały las. Całkiem ciekawe. Wytrzymałe to. Muszę powiedzieć. I to jest praktycznie wszystko, co on umie. A, jeszcze taki, w sumie to wszystko. Umie stawiać takie kolce i takie drzewo. I jeszcze jakąś budowlę. Ale to już nie jako umiejętność. O, to tu można zobaczyć, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to robi nawet. Totem jakiś. Nie wiem, co on robi. <sighs> Dobra, wreszcie skończyłem. Pokazałem wszystkie postacie, które można dać se. Więc ja bym żegnał i pa!